Nagrywa się.
Szanowni Państwo, minęła godzina piętnasta trzydzieści. Zgodnie z przyjętą zasadą i porządkiem obrad otwieram czterdziestą czwartą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Witam wszystkich obecnych na dzisiejszych obradach. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w dzisiejszej sesji bierze udział dwunastu radnych, co przy pełnym składzie piętnastu stanowi kworum pozwalające na podejmowanie prawomocnych uchwał. Informuję Państwa, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek burmistrza Okonka z dnia dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który przedstawia się następująco. Odczytam Państwu wniosek pana burmistrza. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, pozycja tysiąc trzysta siedemdziesiąt dwa z późniejszymi zmianami, wnoszę o zwołanie na dzień dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku sesji Rady Miejskiej w Okonku z następującym porządkiem obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Podjęcie uchwał w sprawie. Jako pierwsza zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dwa. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Punkt trzeci. Zakończenie obrad. Krótkie uzasadnienie. W celu prawidłowego funkcjonowania gminy niezbędne jest podjęcie uchwał, których projekty wraz z uzasadnieniem zostały dołączone do wniosku. Biorąc pod uwagę powyższe, zwołanie sesji w wyznaczonym dniu jest uzasadnione. Burmistrz Okonka Andrzej Jasiłek. Niedawno mieliśmy sesję, ale tak się stało, że potrzeba chwili jest taka, że jest kolejna. I tak jak już wstępnie wspomnieliśmy, wniosek jest o, o kolejną sesję. Tym samym przechodzimy do drugiego punktu porządku dzisiejszych obrad. Podjęcie uchwał w sprawie. I jako pierwsze zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Poproszę tutaj pana skarbnika o przedstawienie, omówienie projektu uchwały, gdyż dostaliśmy go w dniu dzisiejszym, dlatego też będę się posiłkował tutaj wiedzą pana skarbnika.
Tak, panie przewodniczący, panie i panowie radni, chciałbym, abyśmy pracowali na uzasadnieniu do projektu uchwały, który dzisiaj państwo otrzymaliście. A przyczyną zwołania dzisiejszej sesji jest punkt jeden jeden w dochodach oraz punkt dwa jeden w wydatkach.
Ze względu na podpisane porozumienie tuż po y, ostatniej sesji w dniu siedemnastego listopada i braku możliwości wprowadzenia tej zmiany zarządzeniem burmistrza, istnieje konieczność ze względu na pewnie pogarszające się z każdym dniem warunki atmosferyczne, żeby zrealizować to zadanie dofinansowane ze środków Nadleśnictwa Okonek. Państwo widzicie, w punkcie jeden jeden jest to kwota pięćdziesiąt tysięcy złotych, po stronie wydatków pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jako przebudowę części drogi gminnej w Pniewie jest to kontynuacja odcinka drogi, którą realizowaliśmy w ramach Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych z dofinansowaniem wówczas dotacją Marszałka Województwa Wielkopolskiego. W związku z tym, że w międzyczasie pojawiły się również zmiany sygnowane przez wojewodę wielkopolskiego, aby nie wprowadzać w kolejnym dniu znowu zarządzenia w sprawie zmian w budżecie, wykorzystaliśmy niejako tą sytuację i w kolejnych punktach są elementy, które związane są ze zmianami kwot dotacji przesłanymi przez wojewodę wielkopolskiego. I w punkcie jeden dwa widzicie Państwo niewielkie obniżenie o kwotę stu pięćdziesięciu złotych w związku z wypłatą dodatków energetycznych. W punkcie jeden trzy również obniżenie o tysiąc sto pięćdziesiąt złotych w zakresie świadczenia specjalistycznych usług opiekuńczych. W punkcie jeden cztery nieco większe obniżenie o pięć tysięcy złotych w zakresie opłacania składek ubezpieczenia zdrowotnego za osoby pobierające niektóre świadczenia rodzinne. To są trzy zmniejszenia dotacji celowej z zakresu zadań zleconych w ramach administracji rządowej, a w punkcie jeden pięć i jeden sześć są zwiększenia. Pierwsze w wysokości pięciuset jeden tysięcy czterystu sześćdziesięciu siedmiu złotych na wypłatę świadczeń wychowawczych, czyli tak zwanego świadczenia pięćset plus i obsługę tego zadania, oraz w punkcie jeden sześć sto sześćdziesiąt dwa tysiące złotych na finansowanie wypłaty świadczeń rodzinnych. Ostatnią zmianą w zakresie dochodów w punkcie jeden siedem jest to zwiększenie już osta-, o ostatnią e, transzę trzy tysiące złotych z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, czyli kosztów e, transportu mieszkańców do punktów szczepień oraz organizacji punktów informacji telefonicznej. Jak Państwo widzicie, w punkcie dwa jeden, o czym była mowa, wprowadzamy kolejne zadanie inwestycyjne w pięćdziesięciu tysięcy, w pięćdziesięciu tysiącach finansowane z, ze środków Nadleśnictwa Okonek oraz w maksymalnie kwocie tysiąca złotych ze środków pozostałych gminy. W punkcie dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć i dwa, siedem jest to proste odzwierciedlenie uzyskanych dochodów, czyli trzy zmniejszenia oraz trzy zwiększenia wydatków budżetowych bieżących. W punkcie dwa osiem w związku z ostatecznym rozliczeniem kwot z Urzędem Marszałkowskim w zakresie zadań inwestycyjnych związanych z przebudową dróg prowadzących do gruntów rolnych następuje przeniesienia pomiędzy poszczególnymi zadaniami inwestycyjnymi z jednoczesnym zmniejszeniem tych trzech zadań o kwotę tysiąca złotych przy oczywiście niezmiennym i Zakończonym już w zakresie merytorycznym tych zadań inwestycyjnych. W ostatnim punkcie zmian dwa dziewięć są to przeniesienia pomiędzy działami, rozdziałami i paragrafami klasyfikacji budżetowej kwoty dziesięć tysięcy złotych w celu dostosowania struktury wydatków do faktycznych potrzeb realizacyjnych. W punkcie trzecim jeszcze mamy zmianę załącznika numer trzy przychodów. Pamiętacie Państwo, dwudziestego szóstego października zwiększaliśmy wydatki w zakresie załącznika określającego wysokość dochodów za zezwolenie na sprzedaż napojów alkoholowych oraz wydatków nimi finansowanych w zakresie programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz programu przeciwdziałania narkomanii. Wówczas zwiększaliśmy wydatki o środki niewykorzystane w roku dwa tysiące dwudziestym, które zgodnie z ustawą o finansach publicznych jesteśmy zobowiązani włączyć do budżetu kolejnego roku i ta zmiana właśnie wynika z tego, że w przychodach te środki, które zostały zwiększone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na-, należało wyodrębnić w, odręb-, w innej pozycji, yy, przychodów, stąd też ta zmiana w załączniku numer trzy, przy oczywiście niezmienionym deficycie i łącznie planowanych przychodach w roku bieżącym. To są te zmiany, które, które stanowią projekt dzisiejszej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Otwieram dyskusję. Czy są pytania, uwagi do projektu uchwały? Czy wszystko jest jasne? Jeżeli tak, zamykam dyskusję. Zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Okonek na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Proszę o głosowanie radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Miałszygrosz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radna Byczyńska, radny Przybylski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Choroszewski, radny Berczyński, radna Stępniak,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radny Świderski, radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za. Jestem za.
Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do drugiej uchwały dzisiejszego, dzisiejszych obrad w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. I ponownie poproszę pana skarbnika o omówienie projektu uchwały.
Tak, Szanowni Państwo, tutaj najistotniejsze zmiany są na początku objaśnień, które ze względu na strukturę wygenerowanego dokumentu znajdują się na stronie szesnastej i siedemnastej z trzydziestu czterech.
Te dwie strony uzasadnienia wskazują po pierwsze dostosowanie, konieczność dostosowania do właśnie przed chwilą wprowadzonych zmian w budżecie na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to jest punkt pierwszy. Punkt drugi jest to zmiana w strukturze planowanych przychodów bez zmiany ich ogólnego poziomu, o czym była mowa przy zmianach w budżecie, to jest w punkcie drugim. I w punkcie trzecim to są zmiany prognozowanych wskaźników w kontekście, w kontekście dokonanych wcześniej zmian. I następnie przy okazji wprowadzonej korekty wieloletniej prognozy finansowej wprowadzone zos-, wprowadzona zostanie jedna korekta do wieloletniego planu w zakresie przedsięwzięć, czyli załącznika numer dwa do przedmiotowej uchwały. W punkcie pierwszym jest to korekta założeń dotychczasowego przedsięwzięcia dowóz uczniów z terenu gminy do szkół i przedszkoli. Korekta polega na zwiększeniu planowanych wydatków ogółem o kwotę czterdziestu pięciu tysięcy złotych do poziomu dziewięciuset trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Ta zmiana da nam możliwość ostatecznego rozstrzygnięcia prowadzonego postępowania o udzielenie zamówienia publicznego i podpisanie umowy umożliwiającej rozpoczęcie obowią-, realizacji obowiązkowego zadania od początku roku. W punkcie drugim jest to wprowadzenie dodatkowego przedsięwzięcia poprzez uwzględnienie usługi doradztwa podatkowego i efektywnego odzyskiwania należności podatkowych. Jak tu Państwo widzicie, okres realizacji jest określony na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kwota maksymalna wynagrodzenia sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych, z czego trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i sto pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Najistotniejszym elementem jest to, co jest poniżej, a mianowicie, że z całości planowanych wydatków kwota sześć tysięcy sześćset czterdzieści dwa złote stanowi koszty doradztwa bieżącego i ona zostanie bezwarunkowo poniesiona. Natomiast kwota sto pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście osiem złotych stanowi potencjalne wynagrodzenie w zależności od uzyskanych efektów, dlatego że to jest umowa podpisana na zasadzie wynagrodzenia za efekty, czyli jeżeli będą wydatki, automatycznie wiemy, że przewidujemy co najmniej pięciokrotnie wyższe dochody będziemy mieli do rozdysponowania w momencie zapłacenia tego wynagrodzenia. Dlatego ta umowa jest tak skonstruowana i tu proponujemy ją w punkcie drugim. I trzeci punkt, wprowadzenie do załącznika przedsięwzięcia pod nazwą Usługa wsparcia procedur zamówień publicznych, czyli okres realizacji również na przełomie bieżącego roku i w roku przyszłym, limit wydatków na poziomie ośmiu tysięcy złotych. Chodzi tu o postępowanie, które wiemy, że może nastręczyć nam troszeczkę problemów, a bardzo nam będzie zależało na czasie w perspektywie ewentualnych i potencjalnych odwołań i postępowań przed Urzędem ewentualnie Zamówień Publicznych. Tutaj potrzebujemy wsparcia Tego zadania. Chodzi o zadanie najważniejsze finansowane środkami z programu inwestycji strategicznych, a mianowicie przebudowy i rozbudowy oczyszczalni ścieków w Okonku. Wiemy, że na dzień dzisiejszy jest to zadanie inwestycyjne planowane na dwanaście milionów złotych, ale no, liczymy się z tym, że, że może ono wynieść nieco więcej. Tu informacja dla Państwa, jeżeli jesteśmy przy przedsięwzięciach, że w dniu siedemnastego listopada wygenerowano w systemie nam już potwierdzenie dofinansowania tego zadania w wysokości dziesięciu milionów sześciuset tysięcy złotych. Takie potwierdzenie pojawiło się na Platformie Polskiego Ładu prowadzonej przez Bank Gospodarstwa Krajowego, czyli te dwa, dziesięć tysięcy, dziesięć milionów sześćset tysięcy złotych zostało już potwierdzone przez Bank Gospodarstwa Krajowego i jest to dofinansowanie nam już należne. Jeżeli Państwo y, zaglądaliście już do projektów uchwały budżetowej, to dofinansowanie już w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego pierwszego zostało tam uwzględnione. Niemniej było to przewidywane. W tej chwili już jesteśmy pewni, bo otrzymaliśmy promesę wstępną i teraz będziemy przygotowywali się bardzo intensywnie do rozpoczęcia procedury przetargowej, na którą, na której zakończenie mamy sześć miesięcy. Bo jeżeli w ciągu sześciu miesięcy nie zakończymy tej procedury, to niestety dofinansowanie jest wówczas zagrożone. Stąd też proponujemy dołożenie wszelkich starań, łącznie z wsparciem specjalistycznych usług zewnętrznych, aby to postępowanie rozpocząć zaraz po rozpoczęciu, zaraz po rozpoczęciu dwa tysiące dwudziestego roku i miejmy nadzieję cztery miesiące przed końcowym terminem wyłonić potencjalnego wykonawcę. Jest jeszcze jedna dobra informacja, którą najprawdopodobniej, tu jeszcze będziemy konsultować się z Regionalną Izbą Obrachunkową w Poznaniu, będziemy musieli niejako sztucznie być może wprowadzić do budżetu bieżącego roku, a mianowicie w, na sesji siedemnastego listopada wprowadzaliśmy kwotę osiemset trzydzieści trzech tysięcy złotych jako uzupełnienie subwencji ogólnej. Dostaliśmy kolejne dofinansowanie, a mianowicie milion czterdzieści dziewięć tysięcy złotych w zakresie inwestycji kanalizacyjnych, czyli na te, yy, przepraszam, wodociągowych. Wodociągowych. Na te, te środki musimy w ciągu trzech lat wydać, ale one będą uwzględnione w budżecie bieżącego roku. Wiadomo, że ze względu na to, że to już jest miesiąc listopad, my nie jesteśmy racjonalnie w stanie wydać na, na zadania wodociągowe w bieżącym roku, czyli one będą uwzględnione w budżecie kolejnego, ale już jako wolne środki. Niemniej tutaj będą trwały jeszcze dyskusje z Regionalną Izbą Obrachunkową, w jaki sposób te środki uwzględnić w budżecie bieżącego roku, a żeby nie być gołosłownym, to już Państwu mówię dokładną kwotę. Jest to milion czterdzieści dziewięć osiemset trzydzieści złotych. To jest w ramach tej puli czteromilionowej, o której rozmawialiśmy podczas ostatniej sesji, bo osiem milionów zostało rozdysponowane poprzez wszystkie gminy. Wówczas dostaliśmy osiemset trzydzieści trzy tysiące złotych, które wprowadzaliśmy właśnie siedemnastego listopada i pozostała pula czteromilionowa, która według wskaźników gusowskich rozdzielała na poszczególne gminy środki na inwestycje wodociągowe oraz kanalizacyjne. My załapaliśmy się w części inwestycji wodociągowych i taką informację ministra finansów otrzymaliśmy piętnastego listopada, ale w systemie było wygenerowane to siedemnastego wieczorem w systemie rozliczeń Bestia na kwotę milion czterdzieści dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści złotych. Jesteśmy zobowiązani do realizacji zadania inwestycyjnego na, na, to, na tę kwotę do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To tyle w ramach uzupełnienia. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Otwieram dyskusję. Czy są w tym punkcie zapytania? Radny Choroszewski, proszę.
Panie Przewodniczący, <clears throat> Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, odnośnie tutaj przedstawionych informacji przez Pana Skarbnika, czy Pan Burmistrz, czy Pan Skarbnik mógłby przybliżyć nam tą miłą informację, jeśli chodzi o rozwój oczyszczalni ścieków czy rozbudowę, co tak ogólnie tam będzie robione, bo jeśli, jeśli można by było uchylić rąbek tajemnicy, no bo wiemy, że tam dwanaście milionów, ale to będzie rozbudowa, poszerzenie, dobudowa. Tak? Dziękuję.
Pan burmistrz czy pan skarbnik?
Ja może spróbuję, pan burmistrz mi uzupełni wtedy jeszcze.
Jak skarbnik, jak skarbnik
Dobrze, to proszę, pan skarbnik.
To znaczy, ja nie wiem, ile będę pamiętał, burmistrz pewnie więcej troszeczkę wie, bo dokumentacja to jest kilka ładnych segregatorów tak naprawdę techniczna. Jeżeli chodzi o kwestię tej automatyki, kwestii elektrycznych, które są, to jest wymiana całkowicie instalacji. Zmiana przepustowości, bo w tej chwili docelowa przepustowość tej oczyszczalni to jest siedemset pięćdziesiąt metrów sześciennych na dobę, czyli trzy bloki, trzy bloki tak zwane L. Będzie dobudowany czwarty blok, czyli zwiększenie wydajności tej oczyszczalni o kolejne dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych na dobę, łącznie do, do tysiąca metrów. To są te założenia. Automatyka w całości idzie nowa oraz zmiana technologii zagospodarowania osadu, czyli montaż wirówek plus budowa wiat na osuszanie tego osadu, który będzie później odpadem komunalnym, będzie zagospodarowany w ramach punktów gromadzenia odpadów. No jeżeli istnieje taka potrzeba, to myślę, że jeszcze niejednokrotnie będzie można na ten temat porozmawiać. Jeżeli interesują kwestie techniczne, to zapraszamy, żeby zapoznać się z tym, ale, ale do, docelowo to zwiększamy wydajność o dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych i praktycznie dotychczasową technologię przebudowujemy całkowicie, łącznie z nowym systemem zagospodarowania odpadów.
Czyli to
Czyli już nie będzie poletek, tylko będzie odsączony poprzez wirówki wstępnie i później suszony pod wiatrami
Wirówki.
Czyli to zwiększenie mocy to wystarczy nam całkowicie na gminę na
ostrymi.
Na całą gminę.
jakiś okres, tak?
Tak jest. Przynajmniej na pięćdziesiąt lat.
O to chodzi. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi za wyjaśnienia. Czy jeszcze ktoś z państwa radnych w tym punkcie chciałby zabrać głos? Radny Miałszygrosz, proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, tylko w kwestii tego tematu chciałem dopytać, czy po zmianie, po rozbudowie i po zmianie trochę technologii nasza oczyszczalnia będzie wtedy mogła już przyjmować ścieki i odpady z przydomowych oczyszczalni ścieków?
Nie odpowiem.
Jeszcze nie wiemy.
Ale to jest dobre pytanie, bo my, my
To jest problem, tak?
Bo mamy duży problem.
jeszcze...
Osoby, mieliśmy dofinansowanie, prawda, kiedyś dużo osób założyło i teraz jest problem, żeby to wywieźć.
Musimy wejrzeć w dokumentację bardzo teraz już wnikliwie, bo, bo przecież takiej książki to nie da się prze, przewertować.
Jasne, jasne, rozumiem.
Ale weźmiemy to pod uwagę i odpowiemy na to pytanie.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, dziękuję. Zamykam dyskusję. Zarządzam głosowanie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Okonek na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego pierwszego. Proszę o głosowanie jako pierwszą radną Grzegorczyk.
Jestem za.
Radna Karaś, radna Pancerna-Kępska, radny Miałszygrosz,
Jestem za. Jestem za.
Jestem za.
radna Peczyńska, radny Przybylski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Choroszewski, radny Berczyński,
Jestem za.
Jestem za.
radna Stępniak, radny Świderski,
Jestem za.
Jestem za.
radny Głowacki, radny Korzeniowski.
Jestem za.
Jestem za. Dziękuję Państwu za głosowanie. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. I w taki to oto sposób dotarliśmy w ekspresowym trybie do ostatniego punktu dzisiejszych obrad, punktu trzeciego, zakończenie obrad. Zamykam czterdziestą czwartą sesję Rady Miejskiej w Okonku. Dziękuję wszystkim za udział i życzę miłego popołudnia.
Może drugie dwanaście na